Organizacja zakończenia roku przedszkolnego wymaga starannego planowania, aby uroczystość przebiegła bez zakłóceń i pozostawiła niezapomniane wrażenia. Najpierw należy ustalić datę i godzinę wydarzenia, co pozwoli wszystkim zainteresowanym odpowiednio się przygotować. Warto zaprosić rodziców, rodzeństwo i dziadków dzieci, aby wspólnie celebrować ten wyjątkowy moment. Kolejnym krokiem jest określenie programu uroczystości. Powinien on obejmować występy dzieci, przemówienia nauczycieli oraz wręczenie dyplomów i nagród. Dobrze jest też zaplanować czas na wspólne zabawy i poczęstunek. Ważne jest, aby program był różnorodny i interesujący, dzięki czemu każdy znajdzie coś dla siebie. Wybór miejsca i dekoracji. Miejsce, w którym odbędzie się zakończenie roku, ma duże znaczenie dla atmosfery uroczystości. Najczęściej wybierane są sale przedszkolne, które można odpowiednio udekorować. Dekoracje tematyczne związane z przedszkolem i edukacją, takie jak balony, girlandy, prace plastyczne dzieci, dodają uroku i tworzą radosną atmosferę. Warto pomyśleć o stworzeniu specjalnego kącika do zdjęć, gdzie dzieci i rodzice będą mogli uwiecznić ten wyjątkowy dzień. Można również przygotować tablice z fotografiami dokumentującymi wydarzenia i projekty z minionego roku, co pozwoli na wspomnienia i refleksję. Przygotowanie scenariusza uroczystości. Sporządzenie scenariusza uroczystości to kluczowy element przygotowań. Scenariusz powinien zawierać wszystkie punkty programu wraz z kolejnością wystąpień. Dobrze jest z góry ustalić, kto będzie prowadził uroczystość i w jakiej formie będą wygłaszane przemówienia. Może to być jedna osoba lub kilka osób, na przykład nauczyciele, dyrektor przedszkola, a także dzieci. We scenariuszu warto uwzględnić E powitanie gości, krótkie przemówienie otwierające uroczystość, witające dzieci, rodziców i zaproszonych gości. dwa. Występy dzieci. Prezentacje artystyczne przygotowane przez dzieci, takie jak piosenki, wierszyki, tańce czy krótkie scenki teatralne. Trzeci. Przemówienia nauczycieli. Podsumowanie roku szkolnego, wyrażenie dumy z osiągnięć dzieci, podziękowania dla rodziców i innych nauczycieli. Cztery. Wręczenie dyplomów i nagród. Uhonorowanie dzieci za ich starania i osiągnięcia. Każde dziecko powinno otrzymać dyplom oraz drobny upominek. pięć. Podziękowania dla rodziców. Wyrażenie wdzięczności za współpracę i wsparcie przez cały rok.
Szóste. Zabawy i poczęstunek. Czas na wspólne zabawy i smaczny poczęstunek, który pozwoli na integrację i wspólne świętowanie. Przygotowanie do uroczystości zakończenia roku przedszkolnego to proces wymagający zaangażowania i dobrej organizacji. Dzięki starannemu planowaniu i uwzględnieniu wszystkich istotnych elementów, uroczystość ta może stać się niezapomnianym wydarzeniem, które pozostawi piękne wspomnienia na długie lata. Powitanie i gratulacje za osiągnięcia. Zaczynając przemówienie, warto serdecznie powitać wszystkie dzieci i gratulować im sukcesów. Wskazane jest, aby podkreślić, jak wiele każde z nich osiągnęło przez miniony rok. Można użyć prostych i zrozumiałych słów, aby dzieci poczuły się docenione. Przykład. Witajcie, kochani! Dzisiaj świętujemy wasze wspaniałe osiągnięcia. Każdy z was zrobił ogromny postęp i jesteśmy z was bardzo dumni. Podkreślenie najważniejszych momentów i wydarzeń z minionego roku. Następnie warto wspomnieć o najważniejszych momentach, które wydarzyły się w ciągu roku. Mogą to być wycieczki, projekty plastyczne, wspólne zabawy czy dni tematyczne. Przywołując te wspomnienia, można podkreślić, jak wiele się nauczyły i jak wiele radości przyniosły te chwile. Przykład. Pamiętacie naszą wycieczkę do zoo? Było to jedno z najpiękniejszych doświadczeń tego roku. Wszystkie wasze prace plastyczne, przedstawienia i wspólne zabawy były naprawdę wyjątkowe. Słowa zachęty i wsparcia na przyszłość. Co powiedzieć na zakończenie roku w przedszkolu? Kolejnym ważnym elementem przemówienia jest zachęcenie dzieci do dalszej nauki i rozwoju. Warto dodać kilka słów wsparcia, które dodadzą im pewności siebie przed rozpoczęciem kolejnego etapu edukacji. Przykład. Jesteście gotowi na kolejne wyzwania w szkole podstawowej. Pamiętajcie, że możecie osiągnąć wszystko, jeśli tylko będziecie się starać i wierzyć w siebie. Jesteście wyjątkowi i zdolni. Przykłady. Krótkie przemówienia, anegdoty i życzenia. Aby uczynić przemówienie bardziej osobistym i interesującym, warto wpleść w nie anegdoty i życzenia. Można przywołać konkretne sytuacje, które były wyjątkowe i które pokazują, jak każde dziecko się rozwijało. Przykład krótkiego przemówienia. Pamiętam, jak na początku roku Ania była nieśmiała, a teraz śmiało recytuje wiersze przed całą grupą. Każdy z Was ma w sobie ogromny potencjał. Marcin, twoje rysunki są coraz piękniejsze, a Krzysiu, twoje pomysły na zabawy są zawsze takie kreatywne. Życzę Wam wszystkim wielu sukcesów i radości w nadchodzących latach. Podsumowanie.
Co powiedzieć na zakończenie roku w przedszkolu? Kończąc przemówienie, warto jeszcze raz podkreślić, jak ważny był to rok i jak bardzo nauczyciele są dumni z dzieci. Krótkie podsumowanie i życzenia na przyszłość będą doskonałym zakończeniem tego emocjonalnego momentu. Przykład zakończenia. Ten rok był pełen wspaniałych chwil i osiągnięć. Jesteśmy z Was bardzo dumni i życzymy Wam, aby kolejne lata były równie udane i pełne radości. Dziękujemy Wam za wspólne chwile i życzymy wszystkiego najlepszego na dalszej drodze edukacji. Tworząc przemówienie na zakończenie roku przedszkolnego, najważniejsze jest, aby było ono szczere, pełne ciepłych słów i motywujące. Dzięki temu dzieci poczują się docenione i gotowe na kolejne wyzwania. Podziękowania dla rodziców. Wyrażenie wdzięczności za współpracę i zaangażowanie. Rodzice odgrywają kluczową rolę w edukacji i rozwoju dzieci. Wyrażenie wdzięczności za ich współpracę i zaangażowanie jest ważnym elementem zakończenia roku przedszkolnego. Podziękowania mogą być skierowane zarówno do wszystkich rodziców, jako grupy, jak i indywidualnie do tych, którzy w szczególny sposób wspierali działania przedszkola. Przykład. Drodzy rodzice, chcielibyśmy serdecznie podziękować za Waszą nieocenioną współpracę i zaangażowanie przez cały rok. Bez Waszego wsparcia nasze codzienne działania i sukcesy byłyby znacznie trudniejsze do osiągnięcia. Docenienie roli rodziców w edukacji i rozwoju dzieci. Ważne jest, aby rodzice czuli, że ich wkład w edukację dzieci jest dostrzegany i doceniany. Można podkreślić, jak ich zaangażowanie, cierpliwość i troska przyczyniły się do rozwoju ich pociech. Przykład. Jesteście niezastąpionymi partnerami w edukacji swoich dzieci. Wasza cierpliwość, troska i wsparcie w codziennych obowiązkach szkolnych były nieocenione. Dzięki Wam dzieci mogły rozwijać swoje talenty i pasje w bezpiecznym i pełnym miłości środowisku. Przykłady podziękowań. Formalne i bardziej osobiste. Podziękowania mogą mieć różny charakter. Od formalnych, skierowanych do całej grupy rodziców, po bardziej osobiste, które wyróżniają indywidualne osoby za ich wkład. Formalne podziękowania. Dziękujemy wszystkim rodzicom za każdy uśmiech, dobre słowo i pomocną dłoń. Wasze zaangażowanie w życie przedszkola sprawiło, że ten rok był pełen niezapomnianych chwil i osiągnięć.
Osobiste podziękowania. Szczególne podziękowania kierujemy do pani Kowalskiej za organizację wycieczki do zoo oraz panu Nowakowi za pomoc przy przygotowaniach do naszego przedszkolnego przedstawienia. Wasza pomoc była bezcenna i bardzo to doceniamy. Słowa uznania za wsparcie w trudnych chwilach. Rodzice często pomagają nie tylko w codziennych obowiązkach, ale także w trudnych momentach. Warto podkreślić, jak ich wsparcie było ważne w przezwyciężaniu wyzwań i problemów, z którymi dzieci i nauczyciele mogli się spotkać. Przykład. Dziękujemy Wam również za wsparcie w trudnych chwilach. Wasza gotowość do pomocy i wspierania nas w momentach wyzwań była nieoceniona. Dzięki Wam mogliśmy pokonać trudności i cieszyć się wspólnie spędzonym czasem. Podsumowanie i zachęta do dalszej współpracy. Na zakończenie warto podkreślić, jak ważna była współpraca z rodzicami przez cały rok i zachęcić do kontynuowania tej współpracy w przyszłości. Przykład. Ten rok był pełen wspaniałych chwil i osiągnięć, które były możliwe dzięki Waszemu wsparciu. Mamy nadzieję, że w kolejnych latach będziemy mogli liczyć na Waszą pomoc i zaangażowanie. Razem możemy osiągnąć jeszcze więcej. Zaproszenie do dalszego udziału w życiu przedszkola. Zachęcenie rodziców do dalszego aktywnego udziału w życiu przedszkola pomoże w budowaniu silnej społeczności przedszkolnej. Przykład. Zapraszamy Was do dalszego aktywnego udziału w życiu przedszkola. Wasze pomysły, wsparcie i zaangażowanie są dla nas niezwykle cenne. Razem możemy stworzyć jeszcze lepsze warunki dla naszych dzieci. Podziękowania dla rodziców to ważny element zakończenia roku przedszkolnego. Dzięki nim rodzice poczują się docenieni i zmotywowani do dalszej współpracy, co jest kluczowe dla dalszego rozwoju dzieci i sukcesów przedszkola. Refleksje dla nauczycieli. Krótkie podsumowanie roku z perspektywy nauczycieli. Rok przedszkolny to czas intensywnej pracy, pełen wyzwań i sukcesów. Podsumowanie roku z perspektywy nauczycieli jest doskonałą okazją do refleksji nad tym, co udało się osiągnąć, a także do wyrażenia wdzięczności za wsparcie, które otrzymali od rodziców i współpracowników. Przykład. Miniony rok był pełen wyzwań, ale także wielu niezapomnianych chwil. Każdego dnia obserwowaliśmy, jak nasze dzieci rosną, uczą się i rozwijają. To była prawdziwa przyjemność widzieć ich postępy i cieszyć się z ich sukcesów.
Refleksje na temat rozwoju dzieci i osiągnięć edukacyjnych. Nauczyciele mają unikalną perspektywę na rozwój dzieci. Widzą, jak z dnia na dzień stają się coraz bardziej samodzielne, zdobywają nowe umiejętności i pokonują swoje słabości. Warto podzielić się tymi obserwacjami, aby pokazać, jak ważna i satysfakcjonująca jest praca nauczyciela. Przykład. W ciągu tego roku widzieliśmy, jak każde dziecko robi ogromne postępy. Niektóre nauczyły się czytać pierwsze słowa, inne zyskały pewność siebie w wyrażaniu swoich myśli i uczuć. Każde osiągnięcie, niezależnie od jego wielkości, jest dla nas powodem do dumy. Słowa wsparcia i motywacji na przyszłość. Nauczyciele często stają w obliczu wielu wyzwań, dlatego ważne jest, aby wzajemnie się wspierać i motywować. Słowa wsparcia i uznania mogą dodać energii i zapału do dalszej pracy. Przykład. Jesteśmy dumni z pracy, którą wykonaliśmy wspólnie z naszymi dziećmi. Nasze codzienne wysiłki przynoszą wymierne rezultaty, a ich uśmiechy i sukcesy są najlepszą nagrodą. Wierzymy, że kolejne lata przyniosą jeszcze więcej radości i satysfakcji. Podkreślenie roli współpracy w zespole nauczycielskim. Praca w przedszkolu to praca zespołowa. Współpraca nauczycieli jest kluczowa dla sukcesu edukacyjnego i rozwojowego dzieci. Ważne jest, aby docenić wkład każdego członka zespołu i podkreślić, jak istotna jest wspólna praca. Przykład. Nasza praca nie byłaby możliwa bez wsparcia i zaangażowania całego zespołu nauczycieli. Każdy z Was wnosi coś wyjątkowego, co sprawia, że nasze przedszkole jest miejscem pełnym ciepła i radości. Dziękuję za Waszą ciężką pracę i poświęcenie. Wyzwania i sukcesy w codziennej pracy. Każdy dzień w przedszkolu przynosi nowe wyzwania, ale także wiele sukcesów. Refleksje nad tym, jak radziliśmy sobie z trudnościami i jakie sukcesy udało się osiągnąć, mogą być inspirujące zarówno dla nauczycieli, jak i dla rodziców. Przykład. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, od nauki samodzielności po rozwiązywanie konfliktów między dziećmi. Jednak każde z tych wyzwań to także okazja do nauki i rozwoju, zarówno dla dzieci, jak i dla nas, nauczycieli. Cieszymy się, że mogliśmy wspierać dzieci w ich codziennych zmaganiach i radościach. Podsumowanie roku i plany na przyszłość. Na zakończenie refleksji warto podsumować najważniejsze wydarzenia minionego roku i zarysować plany na przyszłość. To pozwoli nauczycielom i rodzicom zobaczyć, jak wiele zostało osiągnięte i jakie są cele na kolejne lata.
Przykład. Ten rok był pełen wspaniałych chwil, które na długo pozostaną w naszej pamięci. Patrząc w przyszłość, mamy wiele planów i pomysłów, które chcemy zrealizować. Wierzymy, że kolejne lata przyniosą jeszcze więcej radości i sukcesów. Dziękujemy wszystkim za wspólny wysiłek i czekamy na nowe wyzwania z nadzieją i entuzjazmem. Refleksje nauczycieli są ważnym elementem zakończenia roku przedszkolnego. Pozwalają one docenić wspólne osiągnięcia, wyciągnąć wnioski z minionych doświadczeń i zainspirować do dalszej pracy. Dzięki temu możemy wspólnie tworzyć lepsze warunki dla rozwoju i edukacji naszych dzieci. Krótkie podsumowanie roku z perspektywy nauczycieli. Miniony rok przedszkolny był pełen wyzwań, radości i niezapomnianych chwil. Nauczyciele codziennie wkładali ogrom pracy, aby wspierać dzieci w ich rozwoju. Warto spojrzeć wstecz i zastanowić się nad tym, co udało się osiągnąć, jakie były najważniejsze momenty i jak wpłynęło to na dzieci. Przykład. Ten rok był pełen niesamowitych chwil. Każdego dnia obserwowaliśmy, jak nasze dzieci rosną, uczą się nowych rzeczy i stają się coraz bardziej samodzielne. Było to dla nas wszystkich niesamowite doświadczenie widzieć, jak wiele radości sprawia im nauka i jak bardzo są z siebie dumne. Refleksje na temat rozwoju dzieci i osiągnięć edukacyjnych. Każde dziecko rozwija się w swoim tempie, a nauczyciele są świadkami tych małych i wielkich kroków naprzód. To właśnie te momenty, kiedy dziecko po raz pierwszy potrafi coś zrobić samodzielnie, kiedy zrozumie coś nowego, kiedy przełamie swoje lęki, są najcenniejsze. Refleksje na temat tych osiągnięć mogą być inspirujące i budujące. Przykład. W ciągu tego roku widzieliśmy, jak każde dziecko robi ogromne postępy. Niektóre nauczyły się pisać swoje imię, inne zaczęły bawić się w grupie, a jeszcze inne zyskały pewność siebie w wyrażaniu swoich uczuć. Każdy z tych kroków jest dla nas ogromnym sukcesem i powodem do dumy. Słowa wsparcia i motywacji na przyszłość. Praca nauczyciela jest wymagająca i pełna wyzwań, dlatego ważne jest wzajemne wsparcie i motywacja. Słowa uznania i zachęty mogą dodać energii i entuzjazmu na przyszłość. Przykład. Jesteśmy niesamowicie dumni z pracy, którą wykonaliśmy wspólnie z naszymi dziećmi. Nasze codzienne wysiłki przynoszą wymierne rezultaty, a uśmiechy i sukcesy dzieci są najlepszą nagrodą. Wierzymy, że kolejne lata przyniosą jeszcze więcej radości i satysfakcji.
Podkreślenie roli współpracy w zespole nauczycielskim. Współpraca w zespole nauczycielskim jest kluczowa dla sukcesu edukacyjnego i rozwojowego dzieci. Warto docenić wkład każdego członka zespołu i podkreślić, jak istotna jest wspólna praca. Przykład. Nasza praca nie byłaby możliwa bez wsparcia i zaangażowania całego zespołu nauczycieli. Każdy z Was wnosi coś wyjątkowego, co sprawia, że nasze przedszkole jest miejscem pełnym ciepła i radości. Dziękuję za Waszą ciężką pracę i poświęcenie. Wyzwania i sukcesy w codziennej pracy. Codzienna praca nauczyciela przedszkolnego wiąże się zarówno z wyzwaniami, jak i sukcesami. Każdy dzień przynosi nowe zadania, ale także nowe osiągnięcia. Refleksje nad tym, jak radziliśmy sobie z trudnościami i jakie sukcesy udało się osiągnąć, mogą być inspirujące zarówno dla nauczycieli, jak i dla rodziców. Przykład. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania. Od nauki samodzielności po rozwiązywanie konfliktów między dziećmi. Jednak każde z tych wyzwań to także okazja do nauki i rozwoju, zarówno dla dzieci, jak i dla nas, nauczycieli. Cieszymy się, że mogliśmy wspierać dzieci w ich codziennych zmaganiach i radościach. Podsumowanie roku i plany na przyszłość. Podsumowanie najważniejszych wydarzeń minionego roku i zarysowanie planów na przyszłość to ważny element refleksji nauczycieli. Dzięki temu możemy zobaczyć, jak wiele zostało osiągnięte i jakie są cele na kolejne lata. Przykład. Ten rok był pełen wspaniałych chwil, które na długo pozostaną w naszej pamięci. Patrząc w przyszłość, mamy wiele planów i pomysłów, które chcemy zrealizować. Wierzymy, że kolejne lata przyniosą jeszcze więcej radości i sukcesów. Dziękujemy wszystkim za wspólny wysiłek i czekamy na nowe wyzwania z nadzieją i entuzjazmem. Inspirujące historie i anegdoty z życia przedszkola. Dzielenie się inspirującymi historiami i anegdotami z codziennego życia przedszkola może być niezwykle motywujące i budujące. Te małe, osobiste historie pokazują, jak wiele znaczy praca nauczyciela i jakie ma znaczenie dla rozwoju dzieci. Przykład. Pamiętam, jak na początku roku Janek był bardzo nieśmiały i bał się rozmawiać z innymi dziećmi. Jednak z czasem, dzięki wsparciu i cierpliwości, zaczął coraz bardziej otwierać się na grupę. Dziś jest jednym z najbardziej aktywnych uczestników naszych zajęć. Takie momenty są dla nas największą nagrodą i motywacją do dalszej pracy.
Refleksje nauczycieli są ważnym elementem zakończenia roku przedszkolnego. Pozwalają one docenić wspólne osiągnięcia, wyciągnąć wnioski z minionych doświadczeń i zainspirować do dalszej pracy. Dzięki temu możemy wspólnie tworzyć lepsze warunki dla rozwoju i edukacji naszych dzieci. Na koniec warto dodać kilka słów motywacji i wsparcia, które dodadzą otuchy i zainspirują do dalszej pracy i rozwoju. To doskonały sposób, aby zakończyć artykuł na pozytywnej nucie. Przykład. Pamiętajcie, że każdy dzień to nowa szansa na naukę i rozwój. Wierzymy, że wspólnie możemy osiągnąć jeszcze więcej. Dziękujemy za wszystko i życzymy Wam wszystkiego najlepszego na przyszłość. Podsumowanie i zakończenie artykułu powinno być ciepłe, pełne wdzięczności i motywujące. To ważny moment, aby podkreślić wartość wspólnej pracy i zachęcić do dalszego zaangażowania w życie przedszkola i rozwój dzieci.